Szanowni Państwo, dzisiaj chciałem zaprosić Państwa na spotkanie poświęcone pewnemu niewdzięcznemu wycinkowi ustawy o pomocy społecznej. No wiecie, że fajnie jest, jak się ludziom coś daje, trochę gorzej jest, jak trzeba im to zabrać, a już w ogóle katastrofa, jak jeszcze oni mają nam coś oddać. Zauważcie Państwo, że pomoc społeczna jest naszpikowana zwrotami. Nienależnie pobrane świadczenia, DPS, usługi, ośrodki wsparcia, rozliczenia z ZUS-em i inne cuda na kiju. To wszystko wymaga od nas przeprowadzenia określonych procedur, no żeby skutecznie dobić do brzegu. Więc o tym, jak to zrobić, po kolei etapami, żeby się nie pogubić, o tym właśnie jest nasze spotkanie poświęcone zwrotom świadczeń i wydatków pomocy społecznej, na które serdecznie Państwa zapraszam.